Ojej.
Jakaś taka stroma ta górka.
Nie wiem.
<laughs> Oj, oj, oj!
Dobra, nic się nie uszkodziło.
Dobrze jest. Wszystko pod kontrolą.
O, tu będzie wyzwanie.
O, ej, wypadłem, kurde.
O, o.
Myślę, że trzeba cię poprowadzić.
<laughs> Nie no, ale...
O kurde, wracaj, wracajcie, wracajcie!
Nie, jedź,
Wracajcie.
O, jedź, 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 szybko, szybko, jedź, jedź, jedź.
jedź! <laughs> Jedź, jedź.
<laughs>
Nie ma czasu na prowadzenie, jedź prosto.
<laughs>
Trochę w prawo.
Biegnijcie przed siebie.
O kurde, spadłem!
Nie, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Ty, i co teraz jak spadłem?
Dobra, to jedziesz. <laughs>
<laughs> Jak ja mam tam wrócić?
Nie wiem.
Yy, dobre pytanie. Yy, a i tak go nie poniesiemy, bo nie mamy tych strzykawek. Ja mam zero, ty też masz zero, widzę.
O, fajkę se chociaż zapalę.
A, bo trzeba go podnieść, o kurde.
<laughs>
No. Nie ma szans, bo nie mam strzykawek.
Ajajaj. A tam jest miasto. Jak dojedziemy do miasta, to na pewno będzie jakaś strzykała i go uratuje.
Widzę, co wy tam robicie, że nie idziecie wcale po mnie. <laughs> Jest,
O, mam,
Nie, nie, idziemy,
jest ta
mam, mam, mam
idziemy.
strzykawka jest.
anti, antidotum.
Nie, to ta druga
O.
O, sobie dałem.
strzykawka, ta zielona obok.
<laughs>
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 Ups.
Nie, ma, mamy.
Ups.
A, to było... A mogłem tobie dać.
To zielone to było to.
A to, a tu masz. Weź użyj tej, Ruben.
Nie, to jest antidotum od węża.
O tej.
A to, to co zabrałeś, to ta strzałka
No i użyj.
Czekaj.
zielona to jest, yy,
Ja wziąłem.
Ale nie mnie.
to jest to antidotum. To macie.
A tu leży.
Dobra, żeby ci wyrzuć mi. A, tu.
Tu leży. I weź i użyj na siebie lewy kontrol. A gdzie się wkłada olej? Bo, bo przerzuciłem. O, rampa. Po co nam rampa?
Nie wiem. Da się w ogóle maskę otworzyć?
Do wyskoków.
Jak Kaspra? A może trzeba tam zejść i go podnieść? Może nie trzeba strzykawy mieć.
Nie no.
Znaczy teraz już możemy, bo mamy strzykawę.
Macie już jedną. Tam na górze
To wracamy autem?
No.
Dobra, cofaj, ja ci pokieruję.
jest zaznaczone.
<laughs> Już się boję.
Cofaj. Oj, nie tak.
Nie?
Yy, no, to musisz w lewo kierownicę. A, ty przodem chcesz wjechać.
Chyba tak.
No dobrze. To w razie wsiadam.
Dobrze? Dobrze?
W razie wsiadam. Yy, no, już do przodu.
Ruben co się zaciął i jest animacja cały czas jak siedzi.
Yy, tędy chyba nie wjedziemy, wiesz?
O kurde, czekaj, ja cię popchnę.
A wy na pewno wiecie, gdzie jechać.
Nie, trzeba tą linę przy, do drzewa.
O, wiem. No, no. Tak, to jest.
A jakbyście tak spróbowali zeskoczyć z tamtej góry?
No zaraz coś pokombinujemy.
A, czekaj, pilocik jeszcze muszę zabrać.
I tam pilot, pilocikiem. O, idzie.
Ale idzie.
Ej, nie...
Ale idzie. Za moc. No na pięćdziesiąt metrów to może by sięgło. O.
O.
O, jest.
Dzięki.
Ale wy musicie na dół je- zjechać, a nie w górę. Ja jestem na dole.
Ej, ale weźcie mnie ze sobą. <laughs>
No jedziemy po ciebie, wracamy się.
Wreszcie się chociaż piwa napiję.
O kurde. <laughs>
Dwa, dwójeczka, dwójeczka.
Dawaj, dawaj na dwójeczce.
Idziemy. Proszę, proszę!
Dawaj. O, no, no.
Nie. <laughs> Dobra, <laughs> do któregoś drzewa musimy.
Tak. To ja to po niego pójdę na piechotę. <laughs> Mi się wydaje, że on gdzieś tu chyba spadł. Gdzie ten most, tak?
Ja już sobie nawrócę.
Tam jeszcze niżej spadłeś?
O, jest, widzę.
Jeśli się uda.
Widzę cię. Widzisz mnie?
Tu, tu, tu. O, też się połamałem.
Znowu gadacie.
<laughs> Co ty gadaj?
<laughs> Ja nie mogę. Dobra, Benio, <laughs> musisz wziąć sprawę w swoje ręce.
Tak?
<laughs> No, zostałeś tylko ty, <laughs> żołnierzu.
Czekaj, spróbuję. Gdzie wy tam poszliście?
O, przyjdziesz, dobrze?
Tędy?
Ja tutaj poszedłem w lewo. Tutaj sobie w dół zszedłem. Tak po ścianie można śmiesznie chodzić, że to jest takie...
O no. Jak koza.
Tu prosto, prosto, prosto.
Starczy na razie.
Ty zatrzymasz?
Jagerka? Na pewno nie starczy.
Wystarczy, tutaj sobie postoję. A, wystarczy.
<laughs>
Dobrze idę?
Mhm.
Znaczy, na razie to stoisz w miejscu.
Prosto, prosto. Mi się wydaje.
O, ty wstałeś już?
Ja, ja nie.
O, leży tutaj jakiś menel.
<laughs> O, jestem.
Czekaj, da się teraz Kacpra jeszcze raz wziąć?
No zobaczymy.
Gdzie on jest? On jest jeszcze niżej.
No, bez strzykawki to chyba nie.
<laughs> Jak siedzi smutny.
<laughs>
O, nie da się.
O, pick up można wziąć. Pa, biorę go, idziemy.
O! <laughs>
<laughs>
Zawsze jest jakiś sposób.
Czekaj, to nim rzucę może.
O, tędy się, tędy się, tędy się da. Da się, o tu,
O, jego
Ej, czemu
tutaj.
nie, spada. O kurde, spada.
mną tak rzucacie? <laughs>
Tędy się da. Tędy, tędy.
Tędy. A, tędy.
O.
Okej, złap go, bo ja bez nie, z nim nie wejdę na rękach. Złap go. <laughs> Czekaj, jeszcze raz.
To słabo.
<laughs> O kurde, tak jest na samą ziemię.
Ale gruba. Bo musimy na prawo, a musimy tędy chyba przejść.
O, tędy by się dało, no.
I, po...
I przez most przejdziemy.
I przez most potem. Tylko trzeba biec, bo są niedźwiedzie.
Jak coś, to ja Kasprem, Kasprem rzucę w niedźwiedzia i ucieknę.
Kurde, zgubiłem się. Czy ten wcześniejszy most?
To nie jest właśnie czasem wcześniejsze.
Nie, to przez ten właśnie tu spadłem. Na tym moście spadłem.
A, tu spadłeś. Dobra, czyli prosto.
A, to się spotkaliśmy. Tak, no. Mówiłem, że damy radę. Nie, resetujmy, resetujmy.
A, wy restować chcieliście.
Kto tu jest gejem? Wolę piwo zero wypić.
Yy, chyba tędy?
Oho.
Czy co? O kurde.
Czekaj, trzeba chyba ustawić tego.
O, wygląda, że, że przejadę.
No, trochę w, w moją stronę, w lewo, w lewo. Dobrze. Full gas.
Ej, bo ja latam po tym samochodzie.
Jest, udało
<laughs>
się. I co dalej prosto?
No.
Bo ja tu widzę kamienie same.
Widać jak leżę.
Weź w, le w lewo teraz, w lewo, w lewo, w lewo.
Próbuję, ale coś mi blokuje. A weź wyciągarkę może do drzewa.
No, bo koła w powietrzu są, więc...
Próbuję cię popchnąć.
Zablokowałem się.
Próbuję popchnąć.
<laughs>
O, zaraz zleci samochód, uwaga.
No nie w tą stronę, tak jakby. <laughs>
Wyciągarkę proponuję podpiąć.
Dobra, wyciągam.
<laughs>
Chyba wyciągarka by byłaby lepszym pomysłem.
Tylko do czego? Do deski?
Znaczy, nie, no tam <laughs> drzewa gdzieś dalej.
<laughs> Zobaczymy, czy to przejdzie.
No nie wiem, czy deska nie poleci.
No chyba to nie działa.
Czekaj, bo deska leci. A jak na nią stanę?
No wiem, że jesteś gruba, ale bez przesady.
I tak leci. <laughs> O, ale zaklinuje się może zaraz i...
Czy sięgnie do drzewa? O, to jest pytanie. Sięgło.
O.
No, teraz idzie.
O, idzie.
O, idzie, idzie. Ale idzie, panie!
<laughs> Oj.
Ale poszło.
Ale idzie!
<laughs>
Jeszcze wciągaj, wciągaj.
Czekaj, trzeba wyżej to przypiąć.
<laughs>
Oj, coś nie idzie.
O, o, coś nie idzie.
Oj, coś się psuje tylko.
O, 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 panie, ale idzie!
O, poszło. <laughs>
<laughs>
Nie, nie muszę, muszę teraz w prawo skręcić.
Dobra.
No, chyba musisz. <laughs>
O, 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 nie, nie resetuj, czekaj, bo...
Nie da się.
Czekaj, bo jeszcze będzie potrzebne chyba.
Co ty żeś zrobił? <laughs>
A nie, jednak... Tędy mam przejechać?
Czekaj, muszę to odpiąć. Muszę odpiąć najpierw. Dobra, mam odpięte. No to musimy teraz w prawo pojechać, tędy przejechać. Zapraszam.
W prawo? Już tam przyjechaliśmy chyba.
Troszkę popchnę.
O.
A jeszcze troszeczkę popchnę.
Dobra.
O.
Teraz muszę jeszcze do tyłu.
Dobrze. O, czekaj, czy tu będzie strzykawa? Może Kasper uleczy, jak będzie strzykawa.
E, piwo. No, idzie, idzie. Powoli.
O, poszło.
E, e zjedziałeś żabę, jedź do przodu!
No, zaraz będzie... <laughs>
Ale tam nic nie widzę. <laughs> Przod, przod, do przodu jest przepaść.
Dobra, tu, tu się możesz chyba zatrzymać.
A, tu w prawo.
Czekaj, zobaczymy, czy coś tu jakąś może strzykawę znajdę w okolicy. Samotne strzykawy jakieś w okolicy może.
Kacper zaraz wypadnie z samochodu. Do autobusu.
Gdzie ja jestem?
W drzwiach siedzisz. Jak taki
E,
<laughs>
menel.
myślę, że... <laughs> Rzeczywiście.
<laughs>
<laughs> Chwila, chwila przerwy, trzeba naprawić auto, bo nie zajedziemy daleko z takim autem.
Podnieście mnie, no.
Chodź, Kacper, wezmę cię, żebyś też sobie popatrzył, co tam jest.
<laughs> Siedem.
Tutaj jest koparka. Widziałeś koparkę?
<laughs>
Ale nie wiem, jak ta strzykawka wygląda, żeby ją znaleźć jak coś.
Taka ziel- zielona.
Taka zielona. Żółt, zielona, żółta bardziej.
Już tak byśmy tu samochodem dojechali chyba. Z tego co widzę.
No.
Ty to wróćcie może po auto. A ja tu y, poszukam.
Ej, a czasem nie zostawiłeś mnie?
I, i, i Kacpra weź. <laughs>
<laughs>
<laughs> A to z nami gra, tak? Zapomniałem.
Jak ci się Kacper gra podoba?
Fajna, taka dużo się nie robi w tej grze. <laughs>
Masz czas sobie polać.
Garaż, panowie, chyba będziemy spawać.
O, to mi się podoba. Ale nie mamy spawacza.
Ale tam jest garaż. Myślę, że w garażu to na pewno strzykaweczka będzie.
Jest, jest strzykawka.
Jest. Podnieś go, Benia.
O, dwa groby widzę.
On tam w samochodzie gdzieś był z tyłu, nie wiem, czy nadal go wiozę.
O, zjadłem jedzenie i mi się skończyło to.
Jestem, jestem jeszcze.
Ojejku, to był wąż.
Ty, Benio, ale ty możesz mnie teraz podnieść.
Aha, faktycznie.
<laughs>
Ale nie, nie mogę, bo samochód mi zjedzie, czekaj. Dobra, może zdążę.
Jaki zawał, człowiek.
Rzeczywiście, myślałem, że muszę jechać.
O, w końcu.
Dobra, dojechałem do tego miejsca i co teraz?
O.
E, Czekaj, wysiądę i zobaczę.
Mamy skakać tutaj, o, bo tu mogę zjechać i skoczyć, o tutaj tędy.
Czekaj, bo tu jest jakaś wieża i mogę na nią wejść i zobaczyć z góry, jak to wygląda. A, to jest ten garaż, co Ruben tu wszedł, dobra.
O, mamy zapasowe narzędzia, jak tamte nam się zgubiły. Kontroler do tego.
Stamtąd przyjechaliśmy, tak? O, w mordę.
Tak, no tu jak jesteś. To tu trzeba dookoła, nad, nad tymi koparkami tam dookoła trzeba przejechać.
<laughs> No nie.
Co ty gadasz?
No. O, i tutaj na górę, tutaj.
Benio, nie mamy więcej strzykawek.
Co?
Co ty gadasz? Nie. <laughs>
Co zrobił?
<laughs> Spadłem, spadłem z tej platformy.
Umarł.
Ty, patrz, katalizator nam kranie. Bierz go.
<laughs>
Chcę kata wyciąć. <laughs> Wstawaj, złodzieju. <laughs> Jedziemy na komendę.
Obawiam się, że tu się nie obejdzie bez podciągareczki.
Trzeba wjechać tam na górę w lewo, tak? Tak mi się wydaje.
No, podjedź tutaj pod tą górkę.
Ojej.
A wiem, jak to zrobić. Czekaj, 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 bo ja, ja wiem.
Hmm.
Ja wiem, jak to trzeba zrobić.
Dużo nie brakuje.
Chyba nie sięgnie.
Nie ma szans. Właśnie tego troszkę mi brakuje. Spróbuję jeszcze raz.
Jest!
O!
Udało się!
Mamy!
<laughs> Zlagowałem grę trochę, ale <laughs> udało się.
<laughs>
A, ty nawet bez podciągania wjeżdżasz.
No. Ale chyba to, że zahaczyłeś, to mi pomogło trochę.
E, dobra, to podjedź tu jeszcze kawałek do tego drzewka właśnie.
Ale już nie mogę, nie mogę.
Mieścimy się. <laughs>
No.
Uj.
<laughs> Nie wiem, <laughs> chyba nie. Tam z tyłu jeszcze jest lina, wyciągarka. O kurde.
Przypiąłem. O kur...
O.
<laughs> A żeś zrobił.
<laughs>
Jak się narobiło.
No to zaczynamy od nowa.
No to zaczynamy.
Nie. Nowa, nie. A wiem, gdzie jesteśmy. Na początku tak. W tym pierwszym domku.
Ty, a jest mapa?
Chyba.
A, nie ma mapy.
No, cofnęło nas.
Tu drink holder.
Ty, to chyba, żeby od nowa, bo, bo ta mapa to chyba się przydaje.
No, przydałaby się.
No to dawajcie od nowa.
Trzeba ją wsadzić normalnie. <clears throat> Jeszcze raz.
Od nowa, już wiem, o co chodzi. Wiem, że trzeba samochód oszczędzać.
I że mapa jest przydatna.
Te cholera jasna. Ja to naprawię.
No cholera, no.
Oj, chyba muszę się napić. Nie, z tego powodu się chyba muszę napić.